Szalomka, z tej strony Knauf Goldband, żydowska gipsowa zaprawa tynkarska w Twoim internecie. Dzisiaj przygotowałem dla Was krótszą wersję teorii spiskowych, dlatego że dalej pracuję nad filmikiem o efektach Mandeli. Reptilianie bardzo mocno utrudniają moje prace, nie pomagają mi moje foliowe czapeczki, muszę sobie zamówić lepszy mod. Dlatego w międzyczasie przygotowałem dzisiaj dla Was krótką analizę w zakresie teorii spiskowych nowego teledysku Katy Perry. Coś mnie naszło, żeby wejść w kartę na czasie, żeby zobaczyć, co tam jest teraz na czasie poza Minecraftem od 5 lat. Zobaczyłem, że na siódmym miejscu, siódemka to moja ulubiona liczba, także no nie mogłem nie odnieść się do tego. Na siódmym miejscu mamy nowy teledysk Katy Perry, były o niej teorie spiskowe, możecie sobie zobaczyć w adnotacji, jak nie widzieliście, o Kanye Westie i o Katy Perry. Katy Perry teraz w tym nowym wizerunku, w którym ma już krótkie włosy, krótkie blond, wystąpiła właśnie w tym teledysku razem z Nicki Minaj. No i cóż, chciałbym wam pokazać szybciutko rzeczy, które wyłapałem, które moim zdaniem są spójne z tematyką MK Ultra, czy mogą być związane z tym, co się stało Katy Perry. Ponieważ no, jest kilka takich symboli, które się przewijały już wielokrotnie w tematyce teledysków i były interpretowane właśnie przez strony związane z teoriami spiskowymi jako element MK Ultra. Ja nie będę wam pokazywał tego teledysku, bo nie chcę mieć copyright strike'u, dopiero co zakończyłem z jednymi, nie będę zaczynał z kolejnymi, ale dam wam zdjęcia, jak będę omawiał na ogół jakieś krótkie sceny, czy po prostu no, myślę, że wystarczy screen z tego, co będę pokazywał na stopklatce, a wy możecie sobie obejrzeć cały film, no on trwa raptem 6 minut, więc poza tym, że może was zaczarować, może was zaprogramować, to wiele nie stracicie. Oczywiście na początku chciałbym zwrócić uwagę, wiem, że to pewnie już śmiesznie zabrzmi na tym etapie rozwoju tego tematu teorii spiskowych w internecie. Ale no możemy zobaczyć, że Katy Perry siedzi sobie na piramidzie ułożonej z piłek do koszykówki. Nie rezygnuje cały czas z tej symboliki, której używała wcześniej, wiecie, typu zakrywanie jednego oka, typu piramidy. No jest jeszcze kilka tych symboli, ale ten odcinek ma być krótki, nawet nie dałem intra, żebyście po prostu mogli sobie to na szybko obejrzeć, żebym ja nie miał dużo problemu z montażem. Jeśli chcecie, to możecie zostawiać komentarze, możecie łapkować, możecie pisać więcej komentarzy, jakiś temat, który was interesuje, żebym rozwinął z tego, co mówię. I tak, tutaj na początku jest przedstawienie takie, oczywiście cały ten teledysk jest utrzymany w takim, wiecie, klimacie sarkastycznym, sztucznie zmemizowanym, do czego się zaraz jeszcze odniosę. Mówią tutaj na początku w tym wstępie do teledysku ci komentatorzy, tacy typowi komentatorzy amerykańscy, bo ogólnie ten teledysk przedstawia taki stereotypowy humor chyba z końca lat 90. czy coś takiego. Nie chcę się teraz rozwodzić, bo ja nie jestem miłośnikiem tamtych czasów w kinie. W każdym razie No nawiązanie chyba też do kosmicznego meczu z Michaelem Jordanem, co akurat lubiłem tę bajkę, byłem dzieckiem, na kasecie nawet miałem. Katy Perry tutaj jest przedstawiona na początku jej drużyny. Ona jest ogólnie w drużynie nieudaczników, to znaczy każdy z nich ma jakąś specjalną zdolność, dzięki której jest gorszy od innych. Pierwsza tam dziewczyna, nie pamiętam co tam było, że coś tam sobie nie poradziła ta drużyna i była pokazana chyba pierwsza zawodniczka. Druga jest Jenna, która ma jakoś strasznie dużo operacji plastycznych, chyba miała coś takiego i tak się jej teraz poci ryjec, że musi te okulary nosić. Tak, kolejna osoba jest grubaską i tutaj cały czas je, więc też kolejna osoba, która ma jakieś problemy. Ja tak to interpretuję, nie? To jest, pamiętajcie, że to jest odcinek z serii Teorie Spiskowe, także ja tak to interpretuję. Moim zdaniem to jest właśnie taka drużyna nie tylko nieudaczników, ale również ludzi podległym pewnego rodzaju nałogom. Tak jak tamta pierwsza kobieta przedstawiona, wiecie, nauk od chirurgii plastycznej. Wiadomo, od wszystkiego się można uzależnić, więc to nawet nie do końca teoria spiskowa. Skoro tam było powiedziane, że miała ich kilka. Tutaj nauk przesadnego jedzenia, tutaj nauk picia piwka kraftowego. Tutaj chciałem powiedzieć, że jest śmieszne. Browar Widawa, gospoda pod czarnym kurem, Chrząstawa Mała, ulica Wrocławska 97. Jakoś mnie, no, śmieszy mnie ta nazwa, gospoda pod czarnym kurem, a później Chrząstawa. Jest American Wheat, a jest naprawdę, nie czuć tak mocno tej pszenicy. Spodziewałem się, że mocny wjazd będzie z pszenicą. Nie rozumiem chyba sportu, tak? No i tu jest, wydaje mi się, że facet z taką peruką kobiety, nie wiem, może to też jest jakieś odniesienie, ale dziwne zestawienie. Może po prostu chodzi o to, że outsiderzy, nie? To tutaj też takiego, że jest nieakceptowany przez społeczeństwo. No i to jest Katy Perry, która nie umie uderzyć piłki, że ta jej piłka wypada, ona jest ogólnie, wiecie, taka niezdarna, tutaj śmieszna. Uwaga, mądry moment mojego filmiku. Było coś takiego w baroku, w operze buffa i chyba też w semi-buffa, czyli takie, wiecie, półsłodkie, słodkie i półsłodkie, dużo dowcipu i średnio dużo. W każdym razie był taki zabieg stosowania grubasa, często mężczyzny śpiewającego partię kobiety, w sensie wpisanej, ujmijmy to tak, w scenariuszu opery, albo powiedzmy nawet w partyturze opery wpisane jest, że to jest kobieta, czy po prostu w tej historii, którą opera przedstawia, natomiast śpiewa ją mężczyzna, często gruby, niezdarny, śmieszny charakterek. No, brakowałoby jeszcze do tego, żeby był czarny, nie? Żeby już dołożyć wszystkich stereotypów wyśmiewania takiego prostego. I o co mi tutaj chodzi? Nie walczę w obronie takich ludzi, ale walczę w obronie nie psucia dowcipu, bo to jest po prostu jakby wziąć pewien dowcip i go podnieść do jakiejś tam entej potęgi, zastosować wszędzie ten sam schemat dowcipu. W tym teledysku wszyscy są niezdarni i wszystkim się wszystko nie udaje. Nie można po prostu wziąć, kopiuj wklej i zrobić wszystkich postaci takich samych. To nie jest śmieszne. To nawet nie jest śmieszne W takim kontekście, że o, wyśmiewamy stare czasy, wyśmiewamy, bo wtedy był taki humor i dajemy wszędzie taki humor. To nie jest w żadnym sensie parabola ani sarkazm, tylko powielenie, po prostu w większym zakresie. Zupełnie mi nie odpowiada ten humor. Zresztą mówiłem już o tej memizacji, zaraz jeszcze powiem, jak będzie ten fragment. No tutaj sobie ogólnie grają w kosza, przegrywają. Tutaj jest śmieszne, że ha, grubaska zjadła piłkę do kosza, super dowcip. Nic się wielkiego nie dzieje. O, i tutaj właśnie w tym momencie, jak Katy Perry się przewraca, mamy tę przeróbkę taką z kosmosem. Ja nawet nie wiem, jaka leci tam piosenka w tej chwili, więc wam nie powiem tytułu, natomiast za każdym razem to jest ta sama piosenka. I teraz tak, <laughs> definicja mema, że tak powiem, moje rozumienie mema może bardziej.
You're going 70 miles per hour. How long will it take you to drive 70 miles?
70, nigga? I got designer from head to my toe. I'm on designer, my bitch out the coat. I got Givenchy all over my coat. I'm on the X and I jump on the phone. I'm on the molly, I'm on the bean, I'm on the molly, I'm on the bean, I'm on the molly, I'm on the bean, I'm on the molly, I'm on the bean. Lil Pump rich, he finna get richer. I pop a bean, then fuck on your sister. Nut on her lip, and then you gon' kiss her. I saw my neck, it looking like glitter. I got designer from head to my feet. I pop an X.
Zazwyczaj się tego używa, jak ktoś ironicznie, jak na przykład ktoś znany powie coś głupiego, coś takiego, co można by określić jako haha, zjarany ziomek, haha, jaki on głupiutki.
Hey, Vsauce, Michael here. Let's take a moment to
Zazwyczaj się tego używa, jak ktoś ironicznie, jak na przykład ktoś znany powie coś głupiego, coś takiego, co można by określić jako haha, zjarany ziomek, haha, jaki on głupiutki.
Hey, Vsauce, Michael here. Let's take a moment to recognize the heroes who count. Light travels at the fastest speed possible for a physical object. The speed of dark is the speed of light.
Think we can get some spit from you, dude? Yeah. You want some spit facts, too? Oh, digest.
I love you very much.
Natomiast w momencie, kiedy cały charakter tego filmu jest taki, że im się wszystko nie udaje, że to jest wszystko przerysowane, to w drugiej minucie 11 sekundzie to już nie jest śmieszne, że ona się przewraca. To już i wrzucenie tego mema tutaj jest tak bardzo na siłę, naprawdę. To jest tak nieudane. Moim zdaniem, tutaj już znowu wracam do teorii spiskowej, moim zdaniem aż widać, że to jest przykrywka tylko do tego, co właściwie zostało w tym teledysku ukryte. Tak, i teraz dochodzimy do pierwszej sceny, która moim zdaniem może być związana z programowaniem MK Ultra, programowaniem obrazem i też to może mieć jakiś związek z Katy Perry, na przykład ze spowodowaniem, nie wiem, nadpisania jej wspomnień podobnymi zabiegami, ale takimi, wiecie, żartobliwymi. Tak naprawdę to wszystko był dowcip, nie? Nic ci nie zrobiliśmy, nie wypraliśmy ci mózgu. Oni przegrywają i wtedy siedzą tutaj na ławce, wszyscy przegrani, i wtedy podchodzi jakaś baba i wbija Katy Perry igłę. To nie jest tak, że Katy Perry wyciąga rękę, że jest, wiecie, wyraz obopólnej zgody, tylko Katy Perry sobie siedzi, a ta podchodzi po prostu i jej wpina igłę z taką kroplówką, która jest tutaj ironicznie przedstawiona jako kroplówka... Sorry, ja się nie znam na koszykówce. Kobe albo Kobe, nie wiem jak wolicie wymawiać. On jest koszykarzem takim znanym, że nawet Kanye West do niego nawiązywał. Może to jest jakiś, wiecie, może o to oni specjalnie celowo zrobili follow-up do ostatniego prawdziwego kawałka Kanyego Westa. Ja mówię teraz tutaj o The Dead Part ze Schoolboyem, co nagrał Kanye West. Tam jest właśnie, że Kanye rapuje I feel like Kobe. Więc może to ma jakiś związek, nie wiem, bo oni byli chyba programowani mniej więcej w tym samym czasie. W tym momencie filmiku druga rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, pierwszy raz pojawia się telebim, na którym są... Chciałem zauważyć, że to wstrzyknięcie jej na siłę to jest pierwszy właśnie taki symbol, który można odnieść do tego, jeśli rzeczywiście miała wyprany mózg. Możemy zrozumieć to jako takie wstrzykiwanie czyjejś innej osobowości do ciała tej kobiety i zmieniania jej osobowości w ten sposób. Ten ziomek bierze Katy Perry, tak nią kręci, ta baba pierwszy raz się łapie za cycę, co jest telebimem. Ja uważam, że to może mieć taki sens, że ludzie widząc coś takiego mogą mimowolnie naśladować, że też będą patrzyli na jakiś ekran, na to, co ktoś im pokazuje i będą to naśladowali. Zresztą to jest bardzo duży problem już nawet na YouTubie, gdzie widzowie mają pewne przeświadczenie, że musi występować absolutna spójność pomiędzy ich poglądami i poglądami osoby, którą oglądają. Nie potrafią podchodzić ludzie w większości do filmów z dystansem i do innych z dystansem i oglądać te filmy w formie rozmowy z drugim człowiekiem, z której mogą się czegoś nauczyć i też nie oglądać filmów, z których się czegoś nie uczą, tylko tracą czas. Tylko podchodzą do tego tak, że chcą się znaleźć w grupce, no ja już o tym mówiłem wiele razy, w tej grupce wzajemnej adoracji, w której wszyscy będą myśleli tak jak oni, ona będzie, wiecie, homogeniczna. Takie odbieranie filmów moim zdaniem jest złe, a tutaj w tej scenie ja czuję, że po prostu coś takiego się ludziom próbuje wepchnąć na siłę, gdzieś tam, wiecie, tym, co nie mają czasu pomyśleć, nie chce się im, nie dotarli jeszcze do tego poziomu, gdzie rozkminiają to, co do nich dociera. I tutaj mamy już drugi raz zasygnalizowane, że powtarzacie to, co wam pokażemy na telebimach. Ja tak to odbieram. Później wchodzi Nicki Minaj, która troszeczkę ratuje ten teledysk. No i tutaj na koniec Katy Perry staje się super bohaterką i wykonuje super wielkie skoki. Mamy na chwilę później przebitkę, co mi powiedziała moja kochana dziewczyna, bo ja tak dobrze nie znam twórczości Katy Perry. Mamy przebitkę z osoby, którą Katy Perry najprawdopodobniej była w poprzednim teledysku, bo ponieważ ta osoba jest jakby przebrana za tamtą Katy Perry z tamtego teledysku. Chodzi o Last Friday Night. Tam chyba w ogóle Rebecca Black występuje. To jest z 2011. No i tutaj Katy Perry tam ma normalne te swoje stare włosy, chyba naturalny kolor, czarne. I zobaczcie, że teraz tamta Katy Perry jakby ogląda to, co robi obecna Katy Perry, tylko z trybun, że ona nie ma wpływu już na to. Też ja bym to zinterpretował jako przedstawienie swojej starej persony, czy w tym momencie już alter persony, ponieważ inna alter persona stała się tą osobowością główną w tym ciele. Tutaj jest przedstawiona w tym teledysku w formie już tylko obserwatorki, która jej kibicuje, ale już nie ma wpływu na to, co się dzieje jakby z ciałem Katy Perry, bo ma też inną twarz, jest inną osobą, jest jakby zostawiona w tyle. Moim zdaniem można to zinterpretować właśnie w taki sposób, że to jest jej alter persona i jeśli te zdarzenia, które są tutaj przedstawione, są rzeczywiście symboliczne i ukryte pod tą nieśmieszną warstwą memów, bo robił to jakiś Janusz Reptyli. Ta osobowość już jest gdzie indziej, już jej nie ma, ona już jest zostawiona w tyle, ona jest na publiczności i tylko ogląda. Tutaj jest pierwszy akt przemocy jakby, czyli Katy Perry rzuca tak mocno, to też wiecie, dowcip. Katy Perry rzuca tak mocno, że rozwala tarczę tam, gdzie się rzuca piłką do kosza. I jak zeskakuje, to zeskakują dwie Katy Perry. Jedna jest tą prawdziwą Katy Perry, którą widzimy, a druga to jest facet przebrany za Katy Perry, w sensie ubrany tak samo i ma perukę z takimi włosami, jak ona ma. I oni się stukają brzuszkami, ten koleś odchodzi, co był też nią, i ona do kamery robi coś takiego, że Ona nie wie jakby co to było, nie? No sorry, po co to jest? Jak ktoś nie wierzy w moją teorię spiskową, którą w zasadzie ja konstruuję na bazie wcześniejszych podobnych, jeśli ktoś nie wierzy, to po co była ta scena? Co było w niej śmiesznego? Co było takiego, żeby ją dać do teledysku, który jest najprawdopodobniej w kartach na czasie na całym świecie i zrobił tam w 12 godzin ponad 10 milionów wyświetleń. Po co ta scena? Nie rozumiem. Jeśli kogoś to śmieszy w jakiś sposób, może uda wam się wyjaśnić. Ja nie rozumiem. Dla mnie to jest właśnie kolejny przykład już w tym momencie tego, że ona ma po prostu rozdzielone osobowości. Ja uważam, że to ma taki dwojaki wydźwięk, że raz, że oddziaływuje trochę na widzów, a przede wszystkim oddziaływuje na Katy Perry, żeby jej pomieszać jeszcze bardziej w głowie i zastąpić ewentualnie na przykład jakieś wspomnienia, bo wiecie, ona miała załamanie, płakała. Na początku źle na to reagowała, żeby jej, ja uważam, żeby jej pozastępować te wszystkie rzeczy, które się jej działy, te wszystkie, wiecie, zabiegi, nie, to jest bardzo miłe słowo na to, ale to znęcanie się w różnej formie fizycznej i psychicznej, które mogło się jej stać poprzez MK Ultra, mogą jej właśnie zastępować w ten sposób teraz takim teledyskiem, tak żartobliwie, nie? Żeby wyprzeć to wszystko żartem z podświadomości czy ze świadomości. O, to jest kolejna scena. Kolesiowi temu wybucha łepiec, tak jak arbuz wygląda, ale wybucha mu łepiec i to jest już ta narastająca agresja. Wcześniej została rozwalona ta tarcza do koszykówki, teraz jemu wybucha głowa. W MK Ultra według teorii spiskowej chodzi o to, żeby narażać osobę, na której wykonywane jest to programowanie, na pewne konkretne zdarzenia, takie jak przemoc, takie jak agresja, takie jak akty seksualne, no nie wiem, na przykład często jest lalka, często jest właśnie taka jak forma bliźniaka, czy lalka, która też jest jakby podobnie ubrana. Motyw, który przewija się w różnych obszarach, niezależnie od ich tematyki i wyrazu, tak jak tutaj jest ten wyraz taki bardzo przesadnie nieśmiesznie, wręcz humorystyczny, tak w innych poważniejszych dziełach to może być pokazane mroczniej na przykład, albo z jeszcze innej perspektywy sarkazmu. I właśnie tutaj ja uważam, że mamy takie nasycenie już pod koniec, że już następują te wszystkie akty, które się miały wydarzyć, jakby, wiecie, powracają tak w takim kręgu coraz mocniejszych, coraz mocniejszych, żeby ludzie, jak się zaczęło od tego, to ludzie by powiedzieli, kurwa, o co chodzi, kolesiowi wybucha łeb, jest tutaj się od razu muszą obmacywać, gówno. A tak jak to jest na koniec, przyzwyczajają przez cały ten teledysk do tego, jaka jest jego tematyka, że jest agresja, że jest seksualność, wiecie, że takie na początku jakieś nieznaczne gesty, że się złapie za cyca, a tutaj ta ich trenerka, tej drużyny nieudaczników, ona się rzuca na kolesia, który jest sędzią i zaczyna go całować i rzuca się też tak na niego nogami, no to jest, wiecie, chodzi o, jak się tak ktoś na kogoś rzuca, to po to, żeby chuj, niech będą gorsze reklamy, żeby cipka była blisko kutaska, nie żeby było całowanko fajne. Także to nie jest śmieszne, to jest takie obsceniczne I bezsensowne, to jest dodane w takiej chujowej jakości kiss cam, że oni są niby w kiss camie, ale wiecie, no w kiss camie są pary, nie? A nie losowi ludzie, co się ktoś na kogoś rzuca jakby w jakimś akcie godów, jak jakieś tarło. Tak, no za pierwszym razem te ruchy tego chłopaka, które są później naśladowane, są takie dosyć, no, robotyczne, nie są nacechowane seksualnie, natomiast tutaj pod koniec są już te ruchy wolniejsze, dużo bardziej przypominają po prostu, no, ruchy frykcyjne, tarło rybne. Odpierdalają zbiorowo już tutaj tym razem, pokazują im na monitorach, że mają to tarło rybne robić, a potem ci tutaj naśladują i tańczą tak samo. No tutaj się po podłodze też, super fajnie. No i ogólnie po tym jak już sobie poodpierdalali tarło rybne, to się kończy teledysk. I myślę, że wszystkie punkty potrzebne do tego programowania zostały spełnione, nie? Czyli substancje odurzające, agresja, przesadna seksualizacja czy pokazywanie scen nacechowanych seksualnie, symbolika tych bliźniaków, symbolika robienia czegoś na siłę, wciskania tego do ręki. No tutaj Katy Perry jest brana i kręcona dookoła, więc jest taka, wiecie, bezwładna. No jest bardzo podobna symbolika do tej, którą pokazywałem wam w jednym z ostatnich odcinków teorii spiskowych na temat tego teledysku. To było pod koniec odcinka, na temat tego teledysku Sigur Rós, gdzie tam też rzekomo były właśnie elementy MK Ultra. Oni też tam byli cały czas sterowani z zewnątrz jakimiś symbolami, robili różne dziwne rzeczy, nie mogli się w tym odnaleźć. Tutaj jest utrzymany podobna atmosfera tego, że Katy Perry nie kontroluje zupełnie tego, co się dzieje wokół niej. Katy Perry jest po prostu, no tak w pewnym <laughs> sensie pomiatana przez cały ten teledysk. Chodzi o to, żeby jej jak najlepiej poszło. Każdym kosztem wciskania jej w żyłę jakiegoś potu, jakiegoś kolesia, w ogóle nie wiem, że tutaj jest takie pokazywanie tych, wiecie, mniejszości, a no wstrzykiwanie potu faceta to trochę taki seksizm chyba kobiecie, nie? To trzeba było wziąć kobietę koszykarkę, która jest znana, nie faceta. To nie rozumiem tego, bo też ona walczy z facetami, więc co ona sobie wstrzyknęła pot swoich rywali, facetów, żeby z nimi walczyć, to jest trochę takie, no pokazanie, ach, te kobiety to takie słabiutkie i głupiutkie, jak sobie wstrzyknęła pot faceta, to i od razu dobrze poszło, od razu wygrała, co nie? No ja ogólnie czuję tak, że te postacie po stronie Katy Perry oraz Katy Perry były tu tak dość niemiło potraktowane. Te rzeczy, które przywołałem, to możecie sobie sami ocenić, możecie sobie obejrzeć ten teledysk, czy rzeczywiście może jest możliwość takich ukrytych sygnałów, czy może też dla was to jest po prostu kolejny głupi filmik i nie widzicie w nim żadnego ukrytego przekazu. Ja postanowiłem się wypowiedzieć, dlatego że skoro to jest w karcie na czasie w Polsce, może część osób się o tym dowie, nowych, co Co powiedziałem, może przemyślą na przykład jeśli puszczają taką muzykę dzieciom, bo myślę, że na dzieci może mieć to największy wpływ. Zwłaszcza, że to byłoby wygodne dla elity finansowej, żeby kontrolować rozwój swoich przyszłych konsumentów, których będą później czerpać korzyści. Myślę, że największy wpływ to ma na dzieci i młodzież, dlatego że takie osoby są najmniej uodpornione jeszcze i mają najmniej zracjonalizowane myślenie, żeby odbierać wszystko tak segmentami pojedynczo, a nie jakoś, wiecie, wspólną historię, która zauroczy im postrzeganie świata, nawet podświadomie, nawet jak świadomie nie będą jakimiś wielkimi fanami naśladowania tego, co się dzieje w telewizorze. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym temacie, czy widzicie jakieś zbieżności z tym, co mówiłem wcześniej, czy podoba się wam ta teoria. Filmik o Mandela efektach nowych będzie bardzo szybko, także spodziewajcie się go za kilka dni. Do zobaczenia wtedy i żegnam się z wami. To był Knauf Goldband, żydowska gipsowa zaprawa tynkarska w twoim internecie. Shalom.
Open up my window.
Why were you watching that? Please don't tell Mom. Don't.